Jesteśmy w Kopenhadze. Dokumentów nie sprawdzali. I do hostelu. Prycza hostelowa z widokiem na mój rower. Pierwszy normalny posiłek w Kopenhadze. Christianborg Slot. Zamek. Jadę teraz sobie, odstawiłem wszystko w hostelu i jadę sobie na przejażdżkę po mieście. No, objeżdżam centrum w stronę Christianii, w przeciwnym kierunku do wskazówek zegara. Takie domki, uliczki. Proszę. Kolejny zabytek. Niby jakiś kościółek tam słynny czy coś. Tu wejście do Christianii. Jakieś te różne kolorowe domki, knajpki. Tu jest chyba oficjalne wejście. No i co? Zwykła komercha dla turystów. Tam jest jakiś spiralowy kościółek. A tu małpa. Ktoś tam wysoko zaparkował. Jakiś porcik jest z domkami. Wiara się bawi. Wzdłuż kanału. Taka ścieżka przyjemna. Na Christianii. Proszę, jaki piękny porcik. I tak sobie jadę tutaj. Wiara sobie siedzi. Pełno ludzi. Chodzi. Stąd niby wypływały statki. Kolonia, ale nie tradycyjne. Proszę, figura konia. Jakiś coś tam z kopułą i placyk.
Budynek z kopułą okazuje się Frederik Kirke. Czyli co? Kościół Frydeusza, tak? Tutaj koleżanka z Warszawy przypłynęła. Dzień dobry. Chyba mnie nie widzi. No, teraz już jestem tutaj w porcie i powiem wam tak. Jak ktoś wam powie, że <laughs> Kopenhagi się nie zrobi w jeden dzień, to powiedzcie mu, że ja mówię, że się da zrobić w pół dnia. Wystarczy rowerem pojeździć tutaj po tych wszystkich atrakcjach i da się zrobić w jeden dzień lub pół dnia. I można wypożyczyć. Jest dużo tego, nawet takie elektryczne. Młodzież lubi teraz. Więc to był mój hostel. Jest czwartek, zdaje się. Tu rower zaparkowany. Nic nie ukradli, nawet lampek. Jestem już z 30 km za Kopenhagą. Jadę na południe przez takie mniejsze miejscowości nadmorskie. Tutaj po mojej lewej za tymi domostwami jest morze. I cały czas ścieżka rowerowa oddzielona od jezdni. No super po prostu. Dania potrafi. Kolejne miasteczko duńskie, nadmorskie. Trzeba uzupełnić zapasy. I jadę do marketu po jakiś prowiancik, bo nie wiem, czy potem będzie sklep. Trochę wody kupić, bo suszy. Jak w Danii są bloki, to właśnie wyglądają tak. To jakieś tory. Zakupy zrobione w 365. I takie miasteczko. Tu jakiś zabytek. Kirkę. Kirkę zonę. Piękny kirkę. I tu turysty są. Pełno turystów. No i taki plac. Proszę. Piękny plac.
No chyba pociąg będzie jechał. Tu nie mogę wjechać, bo na koniach nie można. Teraz po zakupach jadę na odpoczynek na plażę lub w jakieś w okolice. Wzdłuż wybrzeża i nad wybrzeżem ludzie takie domki mają. Wzdłuż drogi. A tu las. Całkiem fajne miejsce. Tu zaraz powinien być zjazd dla takiego plebsu jak ja. Więc skorzystam. Już trochę przejechane kilometrów dzisiaj. Godzina jest dosyć wczesna, bo jest 12:05. Wyjechałem około 9 chyba. O, no tu jest idealne miejsce na odpoczynek. Ale tu ktoś siedzi. Bardzo dobre. To jest jakaś rzeka. Chyba to jest taka blokada, żeby przy dużych falach nie wpływała do środka. A może się mylę? Nie wiem. Ale jest coś takiego. Fajne miejsce. Nie ma prawie ludzi. Przetestuję wodę, czy można wejść, czy nie jest taka lodowata. Sprawdzałem w Szwecji. O, siema ptaszki. I tak, no, oceniam, że woda nie jest aż taka zła, ale nie chce mi się wchodzić. Tutaj się zatrzymałem na takim miejscu odpoczynku. Rowerek. Odpoczywamy. Jeżeli chodzi o Kopenhagę, to bardzo fajne miasto, przyjazne rowerzystom. No i naprawdę warto zobaczyć. Warto zobaczyć, bardzo piękne miasto, dużo wody, dużo ścieżek rowerowych. Trochę turystów było, ale nie było jakichś tłumów. W hostelu, hostel dosyć średni był, ale atmosfera była bardzo fajna. Wieczorem było piwko na zakwasy z ekipą z hostelu. Bardzo fajny spędzony wieczór. No ale rano jeszcze trzeba było niestety wstawać, więc kolejna noc, no tak średnio się spało.
Ale udało się wstać, zjeść śniadanie i ruszyć w drogę.
Teraz trochę bardziej wiejska uliczka. Jestem w Alslev. Givdikt. Wiejskie domki. Proszę, tak sobie mieszkają nasi tutaj. Aben jakiś. No. Proszę. Wieje strasznie. Dotarłem do miejsca, w którym miałem rozbijać kemp. Taki wjazd z drogi. Jest dojście do wody. Miejsce na ognisko. I to kiedyś z internetu wynika, że tu była kiedyś taka łódka, gdzie można było się schronić. Tylko to się nazywa shelter. Sprawdzimy wodę, bo chciałem się wykąpać, ale to nie wygląda za fajno. Ble, ble, ble. Ble. Chyba się nie wykąpię tutaj też. Kurczę. Kurczę. Pozdrawiam. Aha, no tutaj miał być koniec kolejnego etapu, ale ruszać dalej, bo jest dopiero godzina 16, więc trochę kilometrów można jeszcze zrobić. Póki co chyba 80 jest. O, krótki odpoczynek i lecimy dalej. Pamiętajcie, że na takie wyprawy do Szwecji czy do Danii trzeba brać prowiant na drogę, no bo po drodze jest strasznie mało sklepów. W Polsce pod tym względem jest dużo lepiej. Także no też się zaopatrzyłem, jak byłem teraz w tej ostatniej większej miejscowości nad morzem. Flaga duńska. Jakieś miasteczko takie. A to jest ruiny starego zamku z widokiem na rzeczkę. Museum Cafe Bile Zal Gazetarnet. Kolejny przystanek w takim fajnym osiedlu. I pytanie, czy zostawiać... Tam niedaleko jest kemping.
Czy jeszcze trochę jechać? No zawsze się zrobi więcej kilometrów. No to potem można zrobić mniej. A ten odcinek w Niemczech może już być bardziej kłopotliwy. Może być więcej wzniesień, rzek rowerowych. No pomyślę, odpocznę i pomyślę. No bo jest dopiero godzina 18. Przejechane pewnie 100, 105, coś takiego. Jeszcze można pojechać. Idziemy mostem. Tam miałem nocować na kempingu, ale jednak dalej. Jednak dalej. Ojeju, trochę ruch jest w moście. To my chyba będziemy jechać tym mostem po lewej. Uuu. Państwa, jesteśmy na tym moście, o którym mówiłem. Widoczek przedni. Konstrukcja no ciekawa może być, ale chyba stary most. A tu nawet kolej puścili. Jedzie się i jedzie tym mostem. Troszkę wieje. Ale tu się jodu nawdycha, będę zdrowy. Jak ryba. Ale taka zdrowa ryba. Nie. Nie, nie ze Świnoujścia z kanału. Ostatnią godzinę jeszcze mamy posiłeczek, cukierki, cukry i lecimy dalej, dalej zaraz.
Kolejny kemping. Dużo miejsca bardzo. Składamy na dziś sporo zrobione. Muszę sprawdzić ile. Uf, jeszcze wygrałem tutaj z duńskimi zasadami i zdążyłem coś kupić, bo o 21 już zamykają. I wracamy na kemping. A co kupiłem, to pokażę później. Na kempingu jeszcze taki plac zabaw. Tu toalety, jadalnia, kuchnia. Wszystko jest, całkiem sympatycznie to jest. I mało ludzi. Więc teraz przyszła pora na kolacyjkę. Na kolacyjkę mamy tak: sałatkę z robalami, piwo prawie duńskie, wodę, orzeszki, jakby jeszcze głodny był, i widelec. Proszę. A tam się ładuje telefon. O, tu też rowerzyści jacyś. I mniejsi rowerzyści.